Serdecznie dziękuję za złożenie tego hołdu w postaci tych kwiatów wieńców.
Ojczyzna odzyskała niepodległość 91 lat temu, a także i o tym, że 70 lat temu wybuchła II wojna światowa i że 63 lata temu wybuchło, przepraszam, 65 lat temu wybuchło Powstanie Warszawskie. Te święta obchodzimy tu dzisiaj, którego celem było zachowanie niepodległości do dobiegającej końca II wojny światowej. Nas, weteranów, obowiązkiem przypominanie jest obecnemu pokoleniu, co ich przodkowie czynili, by powstała Polska i powstała. Obecne pokolenie powinno być dumne ze swoich przodków i znać swoją przeszłość, a także obowiązki wobec.